ZUS poinformował, ile ukraińskich dzieci otrzymało świadczenie 800+. Od stycznia do lipca w 2024 roku ZUS wypłacił 800+ dla 246,8 tysiąca dzieci uchodźców z Ukrainy. W całym ubiegłym roku takie świadczenie otrzymało 322,7 tysiąca dzieci. Od 1 września bieżącego roku wypłata świadczenia 800+ i świadczenia Dobry Start jest powiązana z obowiązkiem edukacji w polskiej szkole dla uczniów ukraińskich. Sikorski dla Le Monde. Należy zaprzestać wypłacania świadczeń ukraińskim uchodźcom, bo to zmniejsza potencjał mobilizacyjny Ukrainy. Nie powinniśmy subsydiować nieposłuszeństwa. Rosyjskie służby przeprowadzały akcje, m.in. na terenie Polski, o pseudonimie Kylo. Akcja miała charakter dezinformacyjny z naciskiem na wywołanie strachu i obaw przed ukraińskimi uchodźcami. Jednym z głównych przekazów było hasło: oni panoszą się w Polsce. Zbigniew Hołdys skarży się, że nie dostał pieniędzy ze Spotify. Pracownik ZAiKS-u poinformował, że głupio nam było powiedzieć prawdę, to przecież dla wielu legenda, zaś rzecznik prasowy Spotify powiedział, piosenki Hołdysa mają w sumie 5 odtworzeń, ale nikt nie odsłuchał żadnej dłużej niż minutę. Artysta po prostu nic nie zarobił. Kancelaria prezydenta Andrzeja Dudy po wizycie Blinkena w Polsce oświadczyła, że jednym z tematów rozmowy prezydenta z panem Blinkenem była współpraca w zakresie cywilnej energetyki jądrowej, czyli wspólnego projektu budowy elektrowni na Pomorzu. Profesor prawa Uniwersytetu Gdańskiego pan Jerzy Zajadło: w sprawie kontrasygnaty jestem po stronie Donalda Tuska. Wprawdzie nie potrafię tego prawniczo jednoznacznie uzasadnić i wiem, że prawnie to słaby argument, ale po prostu czuję, że tego, zważywszy na cały kontekst sprawy, wymaga przyzwoitość. Pojawił się projekt ustawy o Krajowym Rejestrze Oznakowanych Psów i Kotów. Już w kampanii wyborczej, z tego co pamiętam, Lewica zapowiadała numer pieseł, czyli taki PESEL dla każdego psa. Mamy więc już projekt takiej ustawy i najprawdopodobniej za niedługi czas wejdzie w życie. Pan Janusz Korwin-Mikke pyta się, kto to jest ten Taylor Swift. Podobno 18% Amerykanów oświadczyło, że będzie głosować tak jak on. Do jakiej partii on należy? A jak wiemy, Taylor Swift zadeklarowała swoje poparcie dla Kamali Harris. Panie Januszu, to jest ona, nie on.
Sytuacja z zakupów w sklepie obuwniczym. Siedział obok mnie na pufie ojciec z małym synkiem, który przymierzał buty. Ojciec: to są te buty, które ci się podobały? Przymierz, zobaczymy, czy pasują. Syn: tak, to te, super są. Ojciec, pomagając założyć drugi but, mówi: okej, cena jest normalna, więc bierzemy je. Syn w szoku: i co, i tyle? Nie idziemy już nigdzie przymierzać innych butów? Tato, od teraz już zawsze będę chodził tylko z tobą na zakupy. Jeden z najbliższych współpracowników Donalda Trumpa, Vance, powiedział, jak Donald Trump widzi pokojowe rozwiązanie wojny na Ukrainie. A mianowicie Ukraina odda Rosji obecne zdobycze terytorialne oraz że będzie krajem neutralnym i nie wejdzie do NATO. I za to dostanie gwarancję bezpieczeństwa. Tyle, że no taka jest prawda, to już przerabialiśmy w 1994 roku. Zobaczcie, do Polski przyjechał sekretarz stanu Blinken bezpośrednio z Kijowa, bo dzień wcześniej był tam, no i rozmawiał z premierem Donaldem Tuskiem, prezydentem Andrzejem Dudą i szefem MSZ. Mnie zastanawia tylko jedno, zważywszy na całą sytuację, czemu w tych spotkaniach nie było ministra obrony. Myślę, że tu obok premiera i prezydenta, który jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, na takim spotkaniu będzie szef Ministerstwa Obrony. Zważywszy, że Blinken przybył bezpośrednio z Kijowa. Jak poinformował rzecznik PiS, Ryszard Czarnecki został zawieszony w prawach członka partii.